Witam w Gdańsku. Upiekłem wczoraj bardzo dobre ciasto na statku o kocarycy. I w nagrodę dzisiaj chief dał mi wolne popołudnie, żebym mógł za dnia pokazać Gdańsk. Kierunek oczywiście pomnik Neptuna. Zapraszam Was na piękną przygodę i wycieczkę razem ze mną po Gdańsku. Jesteśmy na ulicy Długiej. Skieruję się do dworu Artusa i Złota Brama. No i ruszamy. Jestem już przy Neptunie. Neptun na swoim miejscu stoi przy dworze Artusa dalej. I go jeszcze nie ukradł. I kieruję się dalej. No teraz schodami wchodzę na wieżę, żeby pokazać widok z góry. O, kręte tu schody. Cały czas dookoła. 50, nie wiem, chyba stopni jeszcze. 60. Chyba pokonałem tyle stopni. No i jestem już na 130 schodów pokonałem. A dalej wędruję. 140. No i wcześniej nie sprawdziłem, ile tych schodów jest do góry. Ale o, 150. A to już będzie łatwiej, bo wygodniej. Ale i tak wysoko. O, wychodzę na prostą.
I jakoś się doszłapałem. Teraz widok z góry na Gdańsk. Najpierw pokażę Stare Miasto. 400 schodów. Pod górę robi wrażenie. Serducho mi wali. No teraz jest to, pokazuję dworzec kolejowy w Gdańsku.
Nowe długości 7.
Zejście będzie łatwiejsze, ale sami popatrzcie, jak to jest wysoko. Tam, tam, tam i później krętymi schodami muszę schodzić. No nic, weszło się to i trzeba zejść. Schodzić łatwiej. Czuję się jak w górach. Skończyły się szerokie stopnie. Teraz muszę skręcić w prawo na jednokierunkowe zejście. No i zacznie się. O. Tu jeszcze jako tako, ale powoli zbliżam się już do tych jakże krętych schodów. Chyba muszę zakończyć filmowanie, bo niebezpiecznie tak schodzić. Trzeba patrzeć pod nogi. I jestem już na dole. Z powrotem na ziemię.
A byłem tam, może pójdę w tym kierunku, to pokażę, gdzie byłem. Powoli zapada zmierzch. No teraz już te dni są coraz krótsze. O godzinie 15:30 już zaczyna się taka szarówka, a w 16:00 już jest ciemno. Więc muszę ten czas wykorzystać. A byłem tam u góry. Tam jest punkt widokowy na samej górze. I tam z tamtego miejsca pokazywałem wam panoramę Gdańska. Wysoko. Teraz udaję się w kierunku na jarmark bożonarodzeniowy. Tu gdzieś na jakimś placu jest. Zasiągnąłem języka. A i myślę, że się tam doczłapię.
Tym to faktycznie, w tej knajpie to
Nadejszła już pora, żeby odnaleźć przystanek autobusowy i udać się w drogę powrotną. Bo biedny marynarz się taryfami nie rozbija. 4 zł, no dokładnie 3,80 i jestem na Westerplatte. Fakt, że jedzie się troszeczkę dłużej tym autobusem, bo około 20 minut, ale za to taniej.